Tymczasem w Absurdystanie.
Marsz, marsz, Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski.
Tymczasem w Absurdystanie sto pięćdziesiąt osiem. Opublikowany jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Znajomy przypomniał mi stary kawał z czasów komuny. O tym, że zające z Z S R R uciekały masowo do Polski. Pytane przez polskie zające o co chodzi, mówiły, że w Z S R R odcinają zającom trzecie ucho. Polskie zające na to, przecież wy macie podwoje uszu. A radzieckie, no tak, ale oni najpierw odcinają, a potem liczą. Ten kawał może wkrótce być zrecyklingowany i znowu wrócić do obrotu w kraju. A wszystko dzięki nowemu projektowi zmian w prawie autorstwa posłów PiS. Ta propozycja, zapewne zainspirowana sytuacją, w której Polacy masowo odmawiają przyjęcia mandatów za bezpodstawne zarzuty o nieprzestrzeganie pandemicznych regulacji, a sądy masowo stają po ich stronie, co sprawia, że cała robota policjantów jest na nic. Stąd więc pomysł, nie będzie można odmówić przyjęcia mandatu. Policjant ci go po prostu wręczy, a jak nie zapłacisz, fiskus ściągnie z ciebie należną kwotę. A ty możesz sobie iść do sądu i sądzić się o jego zwrot i może kiedyś dostaniesz pieniądze z powrotem. A wszystko dla twojego dobra, bo jak zauważyli autorzy tego pomysłu, odmowa przyjęcia mandatu przez sprawcę niejednokrotnie ma charakter impulsywny i nieprzemyślany, a w konsekwencji powoduje konieczność podjęcia szeregu czynności związanych z wytoczeniem oskarżenia w sprawie o wykroczenie. I tak już wkrótce nie będziecie mogli w emocjach odmówić przyjęcia mandatu, dopiero jak na spokojnie sobie to przemyślicie, to rozważycie, czy warto jest iść do sądu. Chociaż możliwe też, że już od kilku dni nie możecie odmówić przyjęcia mandatu, bo kiedy PiS wprowadza nowe prawa, to takimi pierdołami jak zasada lex retro non agit specjalnie się nie przejmuje. Zobaczcie tylko na to rozporządzenie ministra zdrowia, które wydał w Sylwestra, a które ogłoszono czwartego stycznia, a które zaczęto, zaczęło obowiązywać dwudziestego siódmego grudnia. Jeśli więc zrobiliście coś nie tak w temacie szczepień dwudziestego ósmego grudnia, to wasza wina, bo mogliście przewidzieć, że dwa dni później minister wymyśli sobie jakieś regulacje. Proszę o to mandat, którego nie możecie nie przyjąć według nowego prawa, które co prawda jeszcze nie weszło w życie, ale może później wejść wcześniej. Jak się nie podoba, to idźcie do sądu, chyba że te już też zniesiono ustawą z przyszłego roku. A jak nie zapłacicie mandatu, to po pieniądze upomni się jakiś funkcjonariusz skarbówki. Sprawdzić, czy nie ksiądz. Sprawdzanie akurat jest jak najbardziej zasadne, bo jak najbardziej może być ksiądz. W skarbówce zatrudnionych jest jedenastu księży, zapewne po to, żeby dbać o to, żeby Panu Bogu co boskie, a fiskusowi co fiskusowskie.
Bo nie bardzo widzę innego powodu, dla którego ksiądz miałby, za średnio sześć tysięcy miesięcznie, być potrzebny w Krajowej Administracji Skarbowej. Z drugiej strony, czemu się dziwić? W Polsce, jak wszyscy wiemy, księża są ekspertami od wszystkiego. Nikt z nas się nie dziwi, kiedy pomimo tego, że księża nie mają żon ani nie dokonują na sobie aborcji, zapraszani są do dyskusji na tematy pożycia małżeńskiego czy też praw kobiet. Dlaczego zatem miałoby nas dziwić, że księża, którzy właściwie nie płacą podatków, a na pewno nie tyle co normalny obywatel, są traktowani także jako eksperci w tym temacie? Ostatnio okazuje się, że znają się także na wakcynologii. Podczas transmitowanej przez T V P mszy świętej, bo oczywiście T V P nie zajmuje się tylko indoktrynacją pisowską, ale i katolicką, jeden z księży odezwał się w te słowa. Wszystkie obecnie produkowane szczepionki na COVID dziewiętnaście zostały wytworzone z wykorzystaniem ciał dzieci pochodzących z aborcji. Módlmy się za naukowców, aby wynaleźli szczepionkę nie budzącą kontrowersji moralnych. Ciebie prosimy. O dziwo jego przełożeni natychmiast się od niego odcięli, przepraszając, informując, że sam to wymyślił, że tego nie było w skrypcie i że otrzymał naganę, a sam ksiądz nagle musiał wyjechać na urlop. Się chłopak wrobił, po co mu były takie wyskoki, jakby nie mógł sobie zmolestować jakiegoś ministranta, jakiego koledzy i mieć święty spokój. Ale ksiądz nie był jedynym, który poniósł zasłużoną karę. Kobieta z Białostockiego, która brała udział w strajku kobiet, obudziła się pewnego poranka i znalazła wymalowaną na swoim podjeździe gigantyczną błyskawicę na szubienicy. Kiedy pytała sąsiadów, czy ktoś czegoś nie widział, dowiedziała się, że powinna być zadowolona z rysunku, chce obalić rząd, popiera licytację dzieci na Ukrainie, <clears throat> jest tęczowa, księża byli zmuszani do seminarium przez komuchów, a spadający diabeł ma symbol błyskawicy. E, cokolwiek by to miało znaczyć. Niestety, do poszukiwania sprawców niewiele to wniosło, gdyby chociaż filmowali się oni tak jak ci, którzy zdemolowali Kapitol. Bo w U S A multimedialnych relacji nie brakowało. To dzięki nimi wiemy, że nasi rodacy postanowili, a zapewne takim się wydawało, pójść w ślady Kościuszki i Pułaskiego. W mediach społecznościowych popularność zdobyło zdjęcie mężczyzny w kamizelce kuloodpornej, na której znajdowały się naszywki z symbolami kojarzonymi z radykalną prawicą oraz symbol Polski Walczącej. W ręku trzymał polską flagę, która wyglądała, jakby ją ktoś obsikał. Po bliższym przyjrzeniu można zobaczyć, że po prostu znajdowała się ona na tym samym drzewcu, co żółta flaga z wężem, kojarzona dziś z amerykańskimi ruchami neofaszystowskimi, więc w sumie na jedno wychodzi. Ku mojemu zaskoczeniu T V P nie wychwalało bohaterskiego rodaka walczącego za oceanem za wolność naszą i waszą. Być może dlatego, że dowiedzieli się od swojego eksperta, że cała ta akcja to prowokacja przebierańców z Antify. Wciąż jednak się dziwię. W końcu w T V P akurat prowokacje to coś, co tygryski lubią najbardziej, a ich autorzy są doceniani. Jak ten reporter z Lublina, który specjalnie rozrzucał po trawniku śmieci, żeby nakręcić materiał o tym, że opozycyjne władze Lublina nie dbają o porządek na skwerze imienia Lecha Kaczyńskiego. Co prawda jak sprawa się rypła, to z T V P musiał odejść, ale za to teraz dostał ciepłą posadkę w kontrolowanym przez PiS Urzędzie Marszałkowskim, gdzie na pewno znajdzie wiele sposobów, aby dalej uprzykrzać życie peowskiemu prezydentowi Lublina.
Atakowanie wydaje się dziś głównym zajęciem prawicy, która, jak widać po tym, jak idzie program szczepień, niewiele więcej umie. Po tym, jak profesor ginekologii z Wrocławia skrytykował wyrok Trybunału Konstytucyjnego Julii Przyłębskiej w sprawie aborcji, organizacja Zygotarian, znana głównie z umieszczania drastycznych plakatów w miejscach, w których mogą one zestresować walczące o uratowanie swoich ciąż matki, zaatakowała go osobiście za pomocą billboardów pytających, czy okrutne zabójstwo dziecka to pomoc matce, doktorze Zimmer? W klinice kierowanej przez profesora Zimmera w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące osiemnastego abortowano sto osiemnaście dzieci. Podczas aborcji dzieci najczęściej umierają na skutek uduszenia. Poza tym na plakacie znajduje się zdjęcie abortowanego płodu oraz bramy szpitala, w którym pracuje profesor Zimmer, a który z oczywistych przyczyn dokonywał w tych latach jedynie legalnych aborcji w przypadkach zagrożenia życia matki, deformacji płodu lub kiedy ciąża była wynikiem gwałtu lub kazirodztwa. Szczerze mówiąc, nie rozumiem, co chcą osiągać zygotarianie, rozwieszając po mieście odrażające plakaty z płodami. Owszem, kobiety z zagrożoną ciążą lub po poronieniach nieraz skarżyły się, jaki ból zadaje im widok tych plakatów, ale te, które chcą dokonać aborcji, przecież tym się specjalnie nie przejmą. Szczególnie, że one zwykle wiedzą o temacie więcej, niż można się dowiedzieć na lekcjach religii w szkole z fałszującego temat filmu Niemy Krzyk i innych propagandowych produkcjach propagowanych przez prawicę, więc nie dadzą sobie wmówić, że tak to wygląda. Więc o co chodzi? Może przeciwnicy aborcji mają jakiś fetysz? No ale takie rzeczy to się załatwia za zamkniętymi drzwiami. Tak jak do niedawna można było na stronie policji oceniać gwiazdkami od jednej do pięciu zdjęcia niezidentyfikowanych zwłok. Po tym jak sprawie napisały media, policja usunęła tą opcję, tłumacząc się niedopatrzeniem przy dostosowywaniu szablonu strony. Może i zygotarianie zrobiliby sobie jakąś stronkę ze zdjęciami płodów i tam sobie je oglądali do woli? Właściwie przeniesienie działań prawicy do świata wirtualnego mogłoby rozwiązać wiele problemów w naszym kraju. Wyobraźcie sobie, jak dobrze by nam się żyło, gdyby ktoś Kaczyńskiego nauczył grać w Cywilizację albo w Simsy. Mógłby sobie do woli tam rządzić i dzielić na przestrzeni całej planety i prowadzić swoje wojenki, lub wręcz przeciwnie, kontrolować każdy aspekt życia swoich bohaterów. A Polacy mieliby święty spokój. Z podkomisją Macierewicza do spraw wyjaśnienia przyczyn katastrofy w Smoleńsku już właściwie tak jest. Działa ona sobie właściwie wirtualnie od lat, pisałem już o niej w trzecim odcinku tego cyklu. Nic istotnego dla normalnego człowieka tam się nie dzieje i dziać nie ma prawa, jeśli pamiętamy, jakiej klasy eksperci w niej zasiadają, a jedyną emanacją jej istnienia na świat rzeczywisty są pojawiające się co kilka miesięcy wypowiedzi Macierewicza, że raport komisji jest już gotowy do publikacji i właściwie już można by go upublicznić, gdyby nie, tu wstaw aktualną wymówkę. Poprzednią wymówką były wybory, teraz na topie jest pandemia, ale jak tylko się skończy, to już na pewno Macierewicz opublikuje swój raport.
Co prawda komisja, choć wirtualna, kosztuje podatnika realne pieniądze. I to niemałe. Ale to, co jest naprawdę ważne, to to, że Macierewicz nie jest już ministrem obrony narodowej. Bo to akurat nie był dobry pomysł, obojętnie czy z ruskim agentem, czy tylko zwyczajnym świrem, choć w sumie jedno drugiego nie wyklucza. Mam wrażenie, że Polacy traktują Macierewicza troszkę tak, jak Szkoci królową Elżbietę, traktując go jako taki nieszkodliwy folklor kraju, w którym żyją. Okej, utrzymanie rodziny królewskiej kosztuje fortunę, ale póki siedzą w tych swoich zamkach i bawią się w jakieś śluby z karetami i pozowanie do zdjęć na torach wyścigów konnych, to niech sobie będą. Byleby im znowu nie przyszło do głowy podbijanie innych krajów albo skazywanie ludzi na ścięcie. Tekst powstał dla portalu Brytyjskie Listy. Zdjęcie Macierewicza, ja Fryta, Creative Commons. Zdjęcie królowej brytyjskiej, domena publiczna. Zdjęcie banknotów Jericho, Creative Commons.